Intymność to przestrzeń, której nie wystawia się na widok publiczny. To nasza wewnętrzna sfera, w której kształtuje się wrażliwość, poczucie bezpieczeństwa i dojrzałość emocjonalna. W astrologii symbolem umysłu jest księżyc, Chandra. A jak wiemy, księżyc ma swoją ciemną stronę. Obraca się wokół Ziemi w taki sposób, że zawsze widzimy tylko jedną jego połowę. Druga część pozostaje ukryta, zawsze w cieniu. I właśnie w tym ukryciu tkwi harmonia i równowaga psychiczna. Podobnie jest z naszym umysłem i naszą seksualnością. Dla zachowania tej równowagi psychicznej potrzebujemy sfer, które pozostają w cieniu, które nie są wystawione na publiczny osąd ani nie stają się przedmiotem manifestacji. Oczywiście każdy z nas musi poznać swoją naturę, zrozumieć swoje emocje i pragnienia. Ale to są rzeczy, które powinny być przeżywane wewnętrznie, w ciszy, z dojrzałością i odpowiedzialnością. Tymczasem świat współczesny próbuje nas nauczyć, że o seksualności należy mówić wszędzie i do wszystkich, niezależnie od wieku, że prywatność i granice można znieść w imię otwartości. To jest niebezpieczne, ponieważ intymność jest częścią naszej psychicznej konstrukcji. Jej utrata prowadzi do chaosu, do nadmiernej ekspozycji emocji i ciała, do rozmycia tego, co święte i delikatne.